Siemaneczko, jesteśmy dzisiaj po raz kolejny na strzelnicy Dirt i lecimy z sesyjką. Postanowiliśmy z chłopakami zagrać sobie dzisiaj w bajka, takiego lightowego, na mongolskie sztuczki, także e, gramy teraz w 3-4, żeby wiedzieć kto zaczyna.
Trzy, cztery.
Ha?
Bubu jest pierwszy. Trzy, cztery.
Wygrałem.
Ja jestem ostatni.
No to akurat w kolejce jak stoimy.
No dobra. Zadaję seat graba na pierwszej, nieważne jak tam dotkniecie. I zadaję na drugiej double tire grab. Pyk, pyk, że nie, że dwiema rękami.
To rozumiem, dobra.
Tak sobie za trudno nie było E.T., czyli zapedałowanie w locie.
Dobra. To ja zadaję one-handera na pierwszej, a na drugiej to Bogdana.
No to ja zadaję one foot na pierwszej hopie, e, tak no hander na drugiej hopie.
Cyk, one foot na pierwszej. Piękne dwa no-handery. One foot can na drugiej hopie.
Właśnie chciałem mówić, żebyś to dał.
No i git. Teraz moja kolej.
Żeby orłowi wlepić literkę, zadaję one foot i ksapa na drugiej hopie.
Ty wyglądasz jakby...
Doginasz jeszcze mocniej i mamy to. Orzeł dostaje literkę B, ale już jest one foot y, 90 stopni.
Tak.
Myślę, że na następnej sesyjce to siądzie.
Jaki gościu w ogóle? Leci na pierwszy hopie z backflipem, na drugiej one foot X-up. Nie wierzę w gościa.
Zadaję chłopakom no foota na, na drugiej hopie. No, orzeł jak nic ma powtórkę. Postaraj się mocniej trochę. W ogóle rękawiczki jeszcze działają, jakby się kto pytał, orzeł sobie kupił takie same. Działają, polecam.
Szpagat.
Zaliczone.
Back wheel tire grab na drugiej hopie. Taki jakby tire grab, tylko że z tyłu tak o. Wiesz o co chodzi, mordeczko?
Wiesz o co chodzi.
To dosyć trudna sztuczka, powiem szczerze.
To możemy w pociągu.
Double hand tire grab. Na drugiej hopce.
Yo. Miki zasadził nową sztunię. Pierwszy raz, ja?
Pierwszy raz, no.
Dobrze.
A boję się.
Orzeł się cyka. Chyba najgłupsza sztuczka, jaką w życiu zrobiłeś.
<laughs> Prawdopodobnie tak.
Teraz moja kolej, wcale mnie to nie cieszy. Ja zadaję coś też równie głupiego. One foot tire grab.
Chill.
Yo. Nie tylko Miki potrafi zadawać głupie sztuczki, ja też potrafię, a teraz pora na orła.
A bo teraz ja zadaję dwa razy disco na pierwszej i na drugiej hopie.
Popijam czerwony chleb.
Siedzi.
Co on mówi, że nie umie, ty. Chuja nas robi.
Mówi, że to jest mega głupia sztuczka, a zrobił z bomby i to ładnie dogięte.
Lubię tej sztuczki, ale zrobiłem na przekór orłowi.
A więc ja zadaję no foot one handera na drugiej skoczni rowerowej.
To jest spisek. I skubańcy potrafią, a ja się będę z tym męczył pół godziny pewnie. Pozdro.
Yo, jest gitara.
Ja było dobre.
Nowa sztunia siedzi.
Haha, z bomby.
To ja zadaję bardzo podobną sztuczkę jak była teraz grana, tylko że, tylko że ta jedna ręka ląduje na siodełku. No foot seat grab, no.
No foot seat grab.
Taki to jest wstęp do Superman seat graba.
No nie zrobię.
No to mamy dwie literki już.
Dokładnie tak.
B, I.
Dobra, to takiego jakby na karze przekładam po prostu nogę za koło i...
No bo to jest nak nak, tak się robi naka.
Mm, No wiem, nie?
Co prawda nie był to na whip, tylko to było takie przełożenie troszeczkę nogi przez ramę, ale przez koło, ale ja zaliczam.
Tele-
Wiedziałem, wiedziałem! Zadają no handera na pierwszej skoczni. Ładnie.
Podręcznikowy.
Robisz. Bardziej ręce. O, tak jakby zrobił, to by było ładnie. O, to jo.
Tak sobie kminimy, że ta rozgrywka tutaj trwa w nieskończoność prawie. Zrobimy w ten sposób. Lecę już teraz z moimi takimi normalnymi sztuczkami, z tym, że z takimi, których nie robię na co dzień, czyli e, czyli bar spin. <laughs> nie, żartuję.
O, ty ludzie.
E, bym chciał zrobić e, Supermana na pierwszej hopie. I chłopaki jak powiedzą, że ej, to wygląda jak Superman, to zaliczą, a jak nie, no to lecimy dalej z rozgrywką.
W miarę coś było widać, napiszcie w komentarzu koniecznie. Lecimy z następną seryjką. To orzeł ma teraz trzy literki, Miki ma jedną literkę i kto zadaje?
Orzeł.
I orzeł zadaje sztuczkę.
No hander, double graba na pierwszej hopie. A nie ma.
Orłowi nie wyszło, ale Miki mówi, że podbija tą sztuczkę i też na pierwszej hopie będzie chciał zrobić double e, tire graba. <laughs> Mamy to.
No nie zrobię.
E, Gramy w takiej formule, że cały czas mamy tak jakby po dwie próby na powtórzenie sztuczki i dlatego w ostatniej próbie masz trzy próby, tak. Orzeł wciąż w grze. <laughs> Spróbuję polecieć z tematem tak jak w poprzedniej kolejce, czyli e, spróbuję Superman Seat Graba na pierwszej hopie. Jeżeli to będzie wyglądać jak Superman Seat Grab, to się liczy. A jeżeli nie, no to lecimy kolejkę dalej.
Żabcia taka, nie?
Ne.
W takim razie kolejka przechodzi dalej, leci z tematem orzeł.
Robię na pierwszej hopie disco do sit graba.
Jakie masz zdanie na temat tej sztuczki?
Jest głupia i nie zrobię jej pewnie.
A, klepnąłem się wodą.
Ty, no zrobił.
Na drugiej. Ale na drugiej.
Na pierwszej też bym to zaliczył.
No, siedzi. Mikołaj powtarza, bo według niego było nieładnie. Mikołaj zadał suicide na drugiej.
To ja polecę w pociągu z nim.
Błażej mówi, że podbija, kradnie mu sztuczkę i robi suicide na drugiej hopie. Yo. Czekaj.
Dzięki za grę, byku.
Dzięki wielkie. Fajnie się grało.
Kilka nowych sztuczek siadło na pewno podczas tej rozgrywki.
No.
Zajawa. Przekazuję kamerę tobie.
Bogana na pierwszej skoczni, a na drugiej, nie wiem, coś myślę po drodze.
Stylowo bokiem poleć.
No, no.
Riders ready. Watch the gate. Tu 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 tu.
Postanowiliśmy delikatnie ożywić tą rozgrywkę i e, w momencie, kiedy Miki nie powiedział mi, co robi na drugiej hopie, ja jechałem za nim w pociągu i musiałem odgadnąć, co zrobi.
Teraz tak zakończymy tą grę. Ja na drugiej, y, wiesz, będę teraz jechał za tobą, bo ty zadajesz i musisz coś zrobić, ja będę jechał za tobą i muszę też to zrobić.
To na pierwszej zadaję no-handera, a na drugiej Miki jeszcze nie wie co, więc lecimy dalej.
Jeden no-hander, drugi no-hander.
Ja pierdolę, nie zrobię drugiej.
Trójka.
Błażej ty.
Strollowałem Mikiego trochę. Ale dobra, powolutku kończymy już tą rozgrywkę, bo zapada nasz, dopada nas tutaj zmierzch.
Już mam dwie literki. Próbuję zrobić opo tobogana na drugiej.
Co za banda gamoni.
O kurwa, mi się da.
Jo, siedzi elegancko.
Bardziej seed grab, ale biorę to.
Nie, właśnie dogięty był.
Nie, nie wiem jak się zakładamy.
Która literka? Trzecia?
Trzecia, no. Ja zrobię daba w powietrzu.
Dab w powietrzu na drugiej.
Dobra, Mikołaj zadaje daba.
Gdyby Mikiemu nie wyszedł dab, to ja już zadaję 360 tabletop na drugiej.
Nie zrobiłem.
Nie zrobił. Jo! Chłopie, ty na mnie lądowałeś już. Ja takie, ale wyrwę z roweru, ale wyrwę z roweru. O!
I w ten oto sposób kończymy naszą rozgrywkę. Chłopaki nauczyli się kilka nowych sztuczek, ja popróbowałem kilka starszych tru- sztuczek i jaram się fajnie, że idzie tutaj progres. No i co? Dzięki za grę.
Również dzięki.
Miki 3.6 Tabletopa mówi, że nie powtarza. Ciekawe dlaczego. 360 mamy w pamięci, przydusimy Mikiego na kolejnych sesyjkach. Tymczasem dzięki za dziś, zostawcie koniecznie łapę w górę, suba i tak dalej. A już w przyszłym odcinku widzimy się na Q&A. Także do zobaczenia. Z fartem.
Bum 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 bum.